Pana zdaniem, kiedy polska reprezentacja w jakimkolwiek sporcie zespołowym ponownie sięgnie po medal Igrzysk Olimpijskich?
No, mili Państwo, miły redaktorze, minęło już ponad 22 lata od tamtego okresu, kiedy przywieźliśmy srebrny medal i od tamtej pory nikt nie zbliżył się do tego. Żadna gra zespołowa nie zbliżyła się nawet do medalu olimpijskiego. Czy teraz mistrzowie świata w siatkówce mają na to szansę? Na pewno tak, ale teoretycznie tak. Ja znam bardzo wielu i trenerów siatkówki, i zawodników, i prezesa siatkówki. Ale Mistrzostwo Świata, a zdobycie medalu na igrzyskach to są dwie zupełnie różne sprawy. Zdobycie medalu na igrzyskach jest zdecydowanie trudniejsze. I o tym nasi się przekonali, kiedy nawet z Australią przegrali, będąc zdecydowanym faworytem.
No tak, bo polscy siatkarze 2 lata temu też byli uznawani za jednych z faworytów do tego, żeby sięgnąć po taki medal, a jednak ta sztuka im się nie udała i byli jednak daleko od.
Ale żadna, żadna gra zespołowa, ani męska, ani damska. To jest najciekawsze.
Tak. Z czego to wynika pana zdaniem?
Z czego to wynika?
Polacy nie potrafią grać zespołowo od lat.
Nie potrafią. Przecież my w zespole jesteśmy bardzo groźni i zabawni, i niebezpieczni. <laughs> Z różnych powodów, między innymi już wypowiadanych. Natomiast, no cóż, no, trzeba stworzyć pakę taką, która potrafi wszystko. I skorzystać z bidonów, ale jak trzeba, to leje klientów tak, że tam ci nie wiedzą, jak zejść nawet z parkietu.
Dla pana ten srebrny medal wywalczony w Barcelonie na igrzyskach w 1992 roku to jest zdecydowanie największy sukces w karierze trenerskiej. Co w największym stopniu zadecydowało o tym, że udało się wtedy Polakom taki sukces osiągnąć?
Charakter. Każdy z zawodników był również wybierany przeze mnie pod względem charakteru. Ja dupków, za przeproszeniem, nie lubiłem w swoim otoczeniu. I oni bardzo często <laughs> odpadali.
Czyli ten podobny charakter pozwolił im razem stworzyć drużynę. Oni rzeczywiście byli drużyną nie tylko na boisku, ale także poza boiskiem.
No, szli za sobą w dym.
Wtedy się pojawiło takie hasło: zmieniamy szyld, jedziemy dalej. Chcieliście wejść do pierwszej reprezentacji, jechać dalej i osiągać razem sukcesy. Czy pan żałuje, że wtedy się nie udało, że reprezentację Polski, tą pierwszą, poprowadził pan dopiero 5 lat później?
Zostaliśmy storpedowani. Ja nie rozumiem do dnia dzisiejszego i mądrzy, nie chcę teraz podawać nazwisk, niektórzy nie potrafią sami odpowiedzieć na to.
Ówczesny prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Marian Dziurowicz długo nie chciał zatrudnić pana na stanowisku selekcjonera tej pierwszej reprezentacji.
No tak.
Z książki wynika, że kluczowa była rozmowa, którą odbył pan w jego towarzystwie.
Bo byłem niepokorny. Taki między innymi był
Był pan niepokorny również podczas...
jego argument.
Aha, nie chciał pana zatrudnić, bo był pan niepokorny, ale z książki wynika, że zmienił zdanie dopiero po rozmowie, jaką odbył pan w jego towarzystwie Z prezydentem Aleksandrem Kwaśniewskim podczas finału Pucharu Polski w 1997 roku. Czy pana...
W Łodzi, tak, to było na stadionie UKS.
Tak, w Łodzi. To jest dokładnie w książce opisane. Czy pana zdaniem bez tej rozmowy nie udałoby się panu otrzymać takiej propozycji ze strony Dziurowicza?
Wszystko było już przygotowywane pod kątem innego trenera.
Pod kątem Edwarda Lorenza.
Lorenza, tak. Edek z fabryki Kredek, ja to tak go nazwałem. Został wysłany już na objazd jakiś tam państw, co mnie zdziwiło, że do Azji pojechał. Co on miał tam podglądać w Azji i co miał wnieść do polskiego futbolu, tego nie rozumiem, ale może, nie wiem, jakiś inny sposób odżywiania się. Natomiast tak, wtedy, z tym, że toczyły już się rozmowy, bo ja miałem kontakt i nawet pisemny z panem prezydentem. Wśród piłkarzy właśnie miałem większość, byli to zwolennicy mojej osoby, a wśród tych twórców niby polskiego futbolu ja byłem przez cały czas jakąś no, taką osobą nie za bardzo pasującą.
No ale w końcu poprowadził pan reprezentację Polski w eliminacjach do Euro 2000. Mieliśmy bardzo trudną grupę z Anglią, ze Szwecją, z Bułgarią. Mimo to walka o miejsce barażowe trwała do samego końca. No ale w tych ostatnich meczach z Anglią przy Łazienkowskiej w Warszawie i ze Szwecją w Sztokholmie Polacy zagrali dobrze, agresywnie, w dobrym stylu, mieli sytuacje podbramkowe, a mimo to niestety nie udało się wygrać, nie udało się wywalczyć tego miejsca barażowego. Dlaczego?
To była grupa śmierci w ogóle. Jak w Szwajcarii żeśmy to grupę losowali, to od razu wszyscy powiedzieli, że to jest grupa śmierci najsilniejsza. Nam zabrakło zwycięstwa przede wszystkim ze Szwecją u siebie, przynajmniej remisu.
No tak, myślę, że wszyscy pamiętamy tą akcję, jak Fredrik Ljungberg uciekł Brzęczkowi i później strzelił między nogami Kazimierzowi Sidorczukowi.
Tak. No
No.
tak, zgadza się. Natomiast
Miał pan pretensje wielkie do zawodników o tą sytuację?
no miałem, bo po prostu miałem do Brzęczka, przede wszystkim do Jurka, o to, no, nie mówi się takich rzeczy głośno, ale po prostu powinien go wyciąć i koniec, wykasować i tyle. No, my mieliśmy sytuacji więcej, byliśmy drużyną, no, tylko po prostu nie mieliśmy takiej skuteczności jak oni. Tu z Anglią, jak graliśmy na Legii, no też mieliśmy przewagę, przecież prasa angielska pisała, że Polska była drużyną lepszą.
Była tam sytuacja, w której Tomasz Iwan prowokował Davida Beckhama. Przez cały mecz tak to wyglądało, bo pan mu kazał robić tego typu prowokacje.
No ja mówiłem, żeby ich po prostu sprowokowali już wychodząc nawet na boisko, bo można było ich sprowokować, to no, gwiazdy futbolu już europejskiego, światowego.
Ale Beckham dał się sprowokować w tym meczu, czy nie?
Ja myślę, że jednak mimo wszystko nie zadziałali tak, jak ja im to podpowiadałem. Byli trochę za grzeczni.
Polscy piłkarze, tak?
Nasi, tak, nasi.
Tak.
O, myślę tu o naszych.
To jak powinni się zachowywać w takim razie, żeby odpowiednio sprowokować takiego Beckhama?
Nie chcę teraz tego mówić. No, są takie strzały tam między zębami, między innymi, <laughs> jak ktoś potrafi.
Tak, tak. Plucie między zębami na Beckhama.
No to nie to, że plucie, bo to może zaobserwować sędzia i od razu jest kartka, jeszcze nie kopnął piłki.
Tak miał zrobić Tomek Iwan podczas meczu z Anglią.
To są takie tryśnięcia, że tak powiem, <laughs> niewidoczne, ale odczuwalne. Ale odczuwalne. A Tomek Iwan miał do tego predyspozycję, bo miał niektóre <laughs> takie, nazwijmy to, nie wiem jak to nazwać, jak to stomatolodzy nazywałem, ja to nazwałem po prostu masz tą szparę, no to korzystaj z tej szparki między trzonowymi.
Predyspozycję, tak? Bo miał już... Wtedy nie udało się awansować na Euro. Na Euro zagraliśmy 8 lat później za Leo Beenhakkera.
No było blisko.
To on wywalczył ten pierwszy awans do Mistrzostw Europy. Natomiast 4 lata później Euro było w Polsce. I teraz chcę...
Tylko grupa była inna, panie Michale.
Tak. Polacy na Euro 2012 zajęli ostatnie miejsce w najsłabszej grupie, zdecydowanie najsłabszej spośród czterech. I teraz chciałbym pana zapytać, jako byłego selekcjonera, w jakim stopniu, pana zdaniem, ta sytuacja była spowodowana błędami szkoleniowymi trenera Franciszka Smudy?
Franek miał na to czas, bardzo dużo czasu. On miał przecież 4 lata, prawie 4 lata na to, żeby przygotować sobie reprezentację jak chciał. Ta reprezentacja, bo graliśmy u siebie. No to dużo mówić, krótko mówiąc. Daliśmy dupy i to totalnie po prostu. Ja byłem w przeddzień meczu, co jest bardzo dokładnie też opisane, w Hayacie przed meczem z Grecją, czyli inauguracją. I powiedział, ja już widziałem tam, mówię, Franiu, ty jesteś, przepraszam, zesrany. Jeszcze nie wyszliście na mecz, jeszcze jest kilkadziesiąt godzin do meczu, a ty już masz lekko, miękko w gaciach. No.
Pan też rozmawiał z piłkarzami, tak? Dzień przed rozpoczęciem Euro.
Tak, ale to się udzielało piłkarzom po prostu i to było widać, że piłkarze chcą właśnie czegoś, co by ich, nie wiem, doprowadziło, no nie tylko zmotywowało, bo to motywować trzeba trochę w różnych momentach, ale agresji zabrakło takiej, agresji, złości.
Zmotywowało, zabrakło motywacji, tak?
Tam powinno być piekło przed tym, że jak wyjdziemy u siebie, to po prostu tych Greków rozwalamy i koniec. I oni nie mają o czym tam nawet beknąć. No.